Międzynarodowe Mistrzostwa Polski dwa tysiące dziewiętnaście w klasie latający Holender to ważna sportowa impreza. Startuje w nich kilkadziesiąt załóg z Polski i światowej czołówki. Latający Holender Flying Dutchman to olimpijska klasa jachtu otwartopokładowego z dwuosobową załogą. W rywalizacji triumfowali mistrzowie Niemiec z dwa tysiące osiemnastego roku z Berliner Yacht Club, Markus von Lepel i Joshua von Lepel. Co ciekawe, załogę stanowią ojciec i syn.
Where a father and son sail together.
Jeśli ojciec żegluje z synem, to albo to działa, albo nie działa i jest katastrofa.
And I always say either it works or it does not work and it's a disaster. And for us, it did work.
W naszym przypadku to działa. Na kolejnym miejscu uplasowała się załoga z A K Z dziewięćdziesiąt Wałcz. Paweł Żebrowski i Maciej Żebrowski. Z Maciejem rozmawiamy właśnie o tym, czy pływać może każdy.
No zdecydowanie każdy, nawet powiedziałbym, więc każdy powinien pływać, każdy powinien spróbować żeglarstwa, bo to przepiękna zabawa, prze, przepiękny sport i cudowna rywalizacja.
A czy w każdym wieku można zacząć? Ja tu rozmawiałem już w ubiegłych latach z ekipami, z załogami. Mówili, że prawdziwy kunszt dopiero po pięćdziesiątce.
No coś w tym jest, że swoje lata trzeba wypływać na tak trudnych jachtach, jakim jest klasa latający Holender, to wymaga naprawdę wielu lat praktyki. Wygrywają ci, co mają tego doświadczenia dużo.
W przypadku mistrzów Niemiec i zwycięzców tegorocznych regat w Nysie to połączenie doświadczenia i młodości.
The, in Germany, there's a big Flying Dutchman fleet.
W Niemczech mamy dużą flotę w klasie Flying Dutchman.
That's, that is true. I think there are about hundred forty sailors active in our ranking list.
Mamy około stu czterdziestu aktywnych żeglarzy w rankingach. Ale cieszę się także, że w Polsce i w Czechach rozwija się ten sport.
But it's also good that there are a lot of
To bardzo dobrze.
start picking up and
Mistrzowie Niemiec koncentrują się na Mistrzostwach Europy nad Balatonem, ale nie mogli odmówić sobie przyjazdu do Nysy.
Try to focus in, in Germany, German regattas.
Koncentrujemy się na regatach w Niemczech, ale od czasu do czasu przyjeżdżamy do Polski.
But yeah, from time to time we come here. So last year was our first year here, and now we are second time in Poland.
W ubiegłym roku byliśmy tu po raz pierwszy, dziś jesteśmy po raz drugi. Choć każdy powinien spróbować choć raz w życiu swoich sił na wodzie, klasa latający Holender to jedna z najbardziej wymagających dyscyplin żeglarskich. Duża powierzchnia ożaglowania i mała masa jachtu sprawia, że te jednostki są bardzo szybkie i zwrotne. Wymagają nieustannego balansowania, nawet przy słabszych wiatrach. Każdy błąd może skończyć się przewróceniem jachtu.
Miałem ja sam okazję dzisiaj mieć taką, taką sytuację, gdzie źle przypiąłem się w trakcie zwrotu manewru, no i wypadłem z łódki, oczywiście trzymając się, ale no sytuacja była dla mnie może zabawna, ale z drugiej strony przy tak rywalizacji, która jest o włos, gdzie każde takie zdarzenie to jest strata kilkunastu, kilkudziesięciu metrów do zawodników, którzy nie popełniają tych błędów. Tu jest, zawody polegają na tym, kto popełni mniej błędów, ten wygrywa.
Szybka kąpiel nie przeszkodziła jednak zająć miejsca na podium zaraz za mistrzami Niemiec. Organizator, także żeglarz, docenia warunki Nyskiego Jeziora.
Duży akwen, okrągły, łatwo ustawny.
Wiatr może być z każdej strony, może z każdej strony zrobić start i metę, także są, są warunki ku temu, żeby się ścigać tutaj na, na przyszłe lata.
Miejsce jest naprawdę cudowne. Przyjeżdżamy tu już od kilka lat regularnie. Z każdym rokiem impreza nabiera wyższej rangi.
A w zeszłym roku było po raz pierwszy, w tym roku jest po raz drugi. Dzięki współpracy z, z naszym sponsorem, firmą BioAgra, udaje się te regaty tutaj zorganizować. No oczywiście dzięki wsparciu też z klubu, który użycza jakby swój teren.
My także się cieszymy, że w naszym mieście możliwe jest przeprowadzenie zawodów tej rangi, co powinno zachęcić młodych adeptów żeglarstwa do uprawiania tej atrakcyjnej dyscypliny sportu.